Witam, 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 witam wszystkich w kolejnym odcinku Dead Space, czyli Horrorek z Herdionem. Kurwa, przestraszyłem się własnego kopu. Dobra. Gra robi się intrygująca, ale nie mniej straszna. O, nie mamy, nie mamy. Oj, kurwa, amunicji nie mamy, nic. Elegancja Francja. Dobra, muszę tu ogarnąć wszyściuteńko. Nic nie ma. Ile tu mam? Dwa! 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 Coś wypierdoli na ryj i będę się darł jak ostatnia ciota. Słyszę już. A to co? Tu mnie zaraz coś pierdoli. Na bank, na bank. Kocham Boga. Znów ten kolo.
Your persistence surprises me.
Dobra, zamknij ryj i daj mi ammo lepiej.
Holding on to your final breath, you claw your way along. You hold on to what was once your world, but now it belongs to the children.
Mam stazę, jest dobrze. Tam widzę szafeczki!
Be glad that you know it.
Otwieraj to, głupia suko!
Your death will bring their birth. Listen. Can you hear it?
Kurwa, co ja zrobiłem?
It's coming.
Już zmarnowałem.
Say your prayer.
Myślałem, że... Ja pierdolę! Co to było? Co mi jebło? Co mi jebło? Co mi jebło? Dobra, się spierdala. A nie, to tutaj byłem. Co mi wyskoczyło? Albo to mi wy... Nie mówcie, kurwa, że ja się wystraszyłem. O tak! O tak! Jak to wybrać? Czwórka. Oh yeah! Szykujcie się, kurwy i kurewki. Gdzie? Gdzieś jest. Jest. Chodź. A kurwa! Nie mam stazy, ja pierdolę! Amo, amo, amo. Tak. Kurde, czemu... Nie, ja, ja nie, ja pieprzę, ja pieprzę. Ja pieprzę, nie. To mi ryje mózg. Jeszcze raz. Ale tro, tro, trochę nie powiem, trochę ich było. Trochę ich było, no ale dobra. Ile mam? Jedna amunicja. Och. No to zjebę, nie. Przegram to na bank. Oni są za mocni.
Już kurwa słyszę. Ale jebło, ale jebło, a nie mam amunicji, kurwa. A, następny, następny. Wypierdalaj. O ja pie, ale... A to jest ten... To jest ten lepszy. Dobra, jak ja... Wypierdalaj mi stąd. A ty to wypadł już. Ty to już na pewno. Nie, bo kurwa... Tamten... Jeszcze więcej, tak, bo tamten to był za mało! Szybciej ładuj to gówno! Tak! Tak! Ja pieprzę! Ja pieprzę! Nie, to jest za trudne! Jak obniżyć poziom gry? Ich jest za dużo, ich jest za dużo. Kurwa, jak ja sam to ucieknę, nie? Kurwa, za dużo ich trochę jest, nie powiem. No jest pełno ich najebane. Ładowanie tlenu, kurwa, po, na chuj mi tlen. Wypierdalaj! Wypierdalaj! Już pada? Już? No już po mnie, tak! Super! Też się cieszę! Dwa. Kolejny, kolejny pierdolony etap, nad którym będę siedział cały dzień. Dobra, fajnie, też się cieszę, że mi kręgosłup poszedł. Mio, mio, miodnie. Mm. Nienawidzę, kurwa, takich miejsc. A wypierdalaj mi stąd! Wypierdalaj mi! No i już, tak! Cieszę się, kurwa, że mi przebiłeś flaki i gówno ze mnie zostało!
Kurwa, mogę to jakoś obniżyć poziom? Nie, kurwa, nie ogarnę tego. Kurwa, sterowanie, grafika, jasność, kurwa, w jasności zmienię sobie ten, nie, już kurwa, przegrana gra. I teraz mi się, a myślałem, że mi się zbugowała. Nie, no co ja mam zrobić? Może się do tyłu cofnę i będzie amunicja. Nie pogardziłbym jakąś, nie wiem, na przykład, kurwa, bazuką. Jakbym tam wjechał, to może bym jeszcze przeżył. Magazyn może odwiedzę, może mam coś zajebistego. Nie wiem, jakaś amunicja, kurde. Ekwipunek, a nie, tu, tu mo... O, ma energia, którą mam. Próbuję sobie zaraz... Amu energia, a my do strzelby energetycznej, gdybym miał strzelbę, to nie, to mi się nie przyda, mamony za mało. Muszę jakoś skombinować hajs. Kredyty, tak. Gdzie ja w ogóle idę? Tu byłem. Dobra, musiałem na chwilę zrobić cięcie. Fajnie. Fajnie, że to gówno mnie zjadło. Kurde, no. Dobra, to jak może znajdę jakąś amunicję, albo mi się tam uda przejść, no to wznowię nagrywanie. No dobra, kochani, za którymś razem mi się udało. Musiałem sięgnąć do internetu. Okazało się, że musiałem odpierać niezliczone ataki wrogów. To było bardzo trudne. Nie powiem. Czym się dar tamten cały czas. Muszę amunicję zbierać, o tak, amunicja mi się teraz przyda najbardziej. Wejdę, nie wejdę. Nie da rady. Też nie. Nie wejdę tam. Tam coś jest. Dobra. Jak mnie coś zabije, to mnie szlak trafi.
Żryj to. Padł już? Wolę nie ryzykować. Co jest? Nie, nie zabijaj mnie, proszę. No, padł, chyba. No, mam nadzieję, że... Bo... Że mi coś nie wyskoczyło. Tam ktoś jest. Myślicie iść tam czy nie? Nie, nie idę, bo tam mi wyskoczy coś. A tu nie lepiej będzie? A nie, tam jest zachowaj, to może mi tu nic nie wyskoczy. Szybko zapiszę sobie. I może tam pójdę. Przejdę się tam. Tak. Tu. Dobra, najpierw się tam przejdę do tego kolesia. Mam nadzieję, że mi nie wyskoczy. Mam tylko dwa naboje. To marnie będzie wyglądało. Chyba nie mogę do nich strzelać, ale podejdę, to mi coś zrobi. Tak? Czy co? Nic? Na pewno? Się ciebie jakoś boję. Obawiam, nie powiem. Bo podejrzanie coś wyglądasz, dziewczynko. Idziemy dalej. Ku ciemności. Ku zniszczeniu. Ku mym lękom. O, amunicja.
Personal log, Doctor Chalismos.
A tu co to jest? To co sobie wezmę zaraz. Ammo, ammo, please. To jest do tamtego. Kurde, nie mam. Ammo. Tego gówna. Mi coś zaraz wyskoczy, znając życie. Ile ammo? Pięć, dobra. Co to jest? Jakiś kurwa pojemniczek lub pierniczek. Cel osiągnięty. Fuck yeah.
That's it, Isaac. Now you can see.
Kobito, byś mnie wystraszyła.
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Who the hell was that?
Co jest? A, tlen.
He's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems.
Teraz będę musiał tak tej facetki biec.
All the air has been vented into space.
Proszę, nie wyskocz mi nic, proszę.
You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
Nie ma. Zdechła? Ona mi zaraz wyskoczy. Tak? Ja się boję. Czy mi coś zaraz wyskoczy? Proszę, nie wyskakuj nic. Please. Aha. Już po amunicji. Na szybko przeskoczę sobie teraz. A mogę to od razu zrobić, a nie marnować a cenną amunicję. I znów on tam będzie. Ten wielki będzie. Nie. Nie. Proszę, nie. O. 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 Mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane. A tego wielkiego nie ma, dobra. Może chyba jeszcze przeżyję jakoś. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie. Gdzie? Życie. Cel osiągnięty, tak.
You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab.
Cieszę się niezmiernie.
What are you going to do? Do it fast. Can hardly breathe in.
You're cutting out, Hammond.
O, mam amunicję w tym, tak.
I'm gonna try to switch over.
Ile? Trzy.
I lost the signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed.
Co jest? Słyszę, słyszę kogoś. Ja do magazynu sobie uzupełnię zapasy. Energia plazmowa to jest do czego? O, kombinezon, ale to mam. Am, yy, amunicja do piły plazmowej. To jest chyba ta. Dobra. Mały zestaw. Dobra, z życiem nigdy nie wiadomo, nie? No to jest chociaż tak, do tego amunicja. Tak, kurwa, będę dupcył. Nekromorfy. Czy mekromorfy, nekromorfy chyba tak się to wymawia. Będę dupcył, a się będzie iskrzyło.
Wiem, że mi wyskoczysz. Wiem, ja na to kurwa czekam. Nie, to nie chcę tego gówna. Tylko chcę, wyskocz mi nekromorfie i wyskocz, wyskocz. I mi wyskocz. Kurwa.
I've got more intel on the atmosphere.
No nie, no jak, jak takie coś mnie spłoszyło, to już na, naprawdę ze mną jest źle. Warsztat, więzów mocy nie mam żadnych. Dobrze, że ten przyjemniaczek już nie żyje. Uruchom. Ale ja już tu byłem, zaraz mi wyskoczy. Proszę nie wyskakuj mi. Proszę nie wyskakuj mi. Proszę nie wyskakuj mi. Proszę nie wyskakuj mi. Nic, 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 please, please. Mam cię na muszce. Cel osiągnięty. Fuck yeah.
Let's hope that poison works. Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can.
No.
Still no response from Hammond, so be careful. There's no telling how contaminated that deck is.
Dobra, przestań gadać.
I'm beginning to truly admire.
Tararara, otwarte nagle. Krew, krew, tam jest sejfik. O. Fuck yeah. Ale tylko dwadzieścia pięć, to sobie na razie zachowam. Zapiszemy szybko. Szafeczki oczywiście obejrzę. Wszystko. Ale fajnie, że mam miejsce jeszcze. Oj, coś czuję, tutaj będzie niezły pojedyneczek.
Perhaps now you will understand. The work I have done must continue. Will continue.
Ale to jest naboi.
I, Doctor Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species. These specimens will return to Earth.
Coś mnie niepokoi to.
I will spread their divine glory across the entire planet.
Tam mi coś wyskoczy.
I will leave you my creation. Embrace the inevitable.
Zamknięte jest. To jest ten lepszy, kurde.
Żryj to. Oj. Kurde. Ten sobie niech śpi. Otwarte, dobra, szybko, szybko, zanim tamten się obudzi. Bo nie lubię go. Dobra, uciekam przed nim. Zamykaj, zamykaj, zamykaj. No. Tak! Węzeł mocy. Pozyskano. Co jest? Jezu! Ja pieprzę. To jest staza? Tak, staza. Ja lubię stazę. Nara. Och, ja uwielbiam stazę. A teraz co? Muszę... Muszę go pewnie udupić trochę. Aha, już wiem co. Chodź. Kolego. Kolego, gdzie jesteś? On tam weszedł. Tak? Gdzie? A, tu. Szybko. Tak. Ale nie. Tam coś jeszcze dalej jest. Kible. A jest medyczny. Nie, nie podłażę teraz do kibli. Winda. Jak szlachta. Ile mam jeszcze miejsca? Dwa wolne, tak. A to co to jest w ogóle? Zestaw stazy, aha. Mały zestaw medyczny. Średni zestaw medyczny. Elegancja Francja.
Nie! Jezu.
Watering cycle initiated.
Bym się wystraszył, nie powiem. Nie będę skrywał twardziela. Oj, murzynku, murzynku. Zawsze murzyni giną.
Isaac.
Ale ty jednak żyjesz. Zaraz coś wyskoczy ci i cię pierdoli, będziesz miał po główce murzyńskiej, łysej pałce.
Good to see you in one piece. Your helmet off. The air's rotten. I gotta look at it.
Dobra, kapucha. Nie, to są dynie. To jest dynia, tu jest melon.
Shut itself in food storage.
Czy nie, to są, tak, melony, arbuzy.
Crew that was on this deck.
W ogródku, jednym słowem jesteśmy.
I think they're what's poisoning the air. They've been transformed.
Wstawaj.
I saw one of them. Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out while we can still breathe.
Hammond! I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition. Isaac, I'm scanning the area now.
Fajnie, ja tam będę musiał wejść, tak?
He's right. There's something really big in food storage. But I can't get a good scan.
Jednym słowem mam przejebane.
Monitor readings are off the scale. Be careful.
No, otwieraj. Cel nieaktywny, zaraz się wpierdolę tam do żywności, mi coś wyskoczy na ryju. To tu?
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality.
O. Będę musiał coś wypieprzyć. Chyba pierdolę te moce. Upuść. Kurde. To jest magazyn. Tak, magazyn tutaj chyba mogę sprzedać, tak? Pobawimy się trochę. Tak mogę sprzedać. A, tu mam ekwipunek mój. Aha, tu te przewodniki są dużo warte. A, teraz będę bogacz. No. Nie powiem. Miotacz ognia chyba zaraz trochę zainwestuję. Tak, tak, tak. Zaraz sobie amunicję do tego kupię. Mm. Tak. Tak. Tak.
Jakoś powinienem przeżyć. Zaraz wypróbujemy sobie moją zajebistą nów, nówkę. Dobra, mam pod tym. Będzie zabawa na całego. Zachowaj. O, no dobra. Napiszemy szybko. Tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. W następnym odcinku zabawimy się na całego z moim zajebistym miotaczem ognia. No to nara.